Narodowe Czytanie to akcja proczytelnicza zainicjowana przez Kancelarię Prezydenta. Przed nami dwunasta odsłona Narodowego Czytania. Zapraszamy.
Życzę Państwu miłego popołudnia z Nad Niemnem, która w tym roku jest lekturą Narodowego Czytania.
Wyjdź. Wyjdź stąd. Co najprędzej, bo lękam się własnych słów. O!
Ależ pójdę, pójdę. Z mamą o tych rzeczach rozmawiać niepodobna. Mogiły, złorzeczenia, tragedie. Co się tu dzieje? Co się tu dzieje właściwie? I co? Za co? Dlaczego? Gdyby o tym gdzie indziej opowiadać, nikt by nawet nie zrozumiał i nie uwierzył.